Siemanka, tu Lenka. Dziękuję za 183 subskrypcje. Bardzo się cieszę. Bym chciała dobić do 300, nawet i do 400, bo bardzo szybko dobijacie. No. I dzisiaj ja z Olą idziemy do naszej bazy. Dobra. Ja idę ją zawołać. Ona akurat właśnie koło mnie mieszka, więc no. Tato, co? Gdzie jest mama? Na dole jest. Aha. Dobra. Jedynko. Mamo, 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 mama, mama. Co? Mogę iść z Olą do naszej bazy? Do jakiej bazy? Jakiej? Co to jest baza? Bazia to, że tam normalnie mam taki domek na drzewie. Skąd masz taki domek na drzewie? No, znaleźliśmy. Mam nadzieję, że nie będę miała problemów. Nie będziesz miała. To chyba Oli tatuś budował. Tam jest bardzo dużo zwierzątków, które my ich lubimy. A, dobra. To zapytam się jej mamy, czy pozwoli. Dobra, ja poczekam na nią przed drzwiami. A najpierw zadzwoń. No już. Telefonu nie wzięłam. Zapytaj się. No dobra. Tenek o. Ola! Co? Zapytaj się mamy, czy możesz iść do bazy ze mną. No dobra. Kiedy ona przyjdzie? Ola! Dobra, się zgodziła. Jej! Idę powiedzieć mamie, chodź ze mną. Albo poczekaj tu. Mamo, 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 mojej mama się zgodziła. No to dobra, no to idźcie. Ale nie daleko. Dobrze, i uważajcie na auta. Dobrze. Moja mama powiedziała, żebyśmy uważali na auta. Gdzie to auta jeżdżą? Co ona gada? Dobra, to chodźmy. Dobra, jesteśmy. Ej, mamy nadzieję, że nie powiedzieliście im nic. Tak, tak. Macie szczęście. Zobaczymy, czy ten liść nadal tu jest. Halo.
Czemu on skoczył stąd? Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Chyba nie. Dobra. Żuczku musi zejść, bo my chcemy zjeżdżać. Najpierw ja. Teraz ty, ja zejdę tu. Jedź. Ui. Chodźmy tu. Małpko, nic nie powiedziałaś. Nie, nie, nie. Słyszę kogoś. Co to za miejsce, ale fajne. Ekstra. Jak oni się tu dostali? No nie wiem. Ej, ktoś gadał. Nie. To skąd oni się dostali? Mapa. Pajączku, przestrasz ich. Ła! Ła! Ała! Spadły, spadły. Chyba im się nic nie stało. Dobrze, pajączku, dobrze, idź na miejsce. No. Trzeba ich A to? Co to jest? Chyba coś zostawili. O, ale fajne. Dobra. Co my tu porobimy? Mamy jedzenie. Chodźmy. Zejdźmy. I tak. Trzeba tu trochę posprzątać. Nie może być taki syf. Poczekajcie, aż posprzątamy. Już posprzątane. Wszystko posprzątane. No, zjemy coś. No, bo głodny jestem. Dobra. Wezmę sobie to. Masz. Ja chcę to. Dobra, to ja zjem to. Co to jest? Fuj. Dobra. Ale pyszne. Na serio? Tak, spróbuj nawet swoje. Pewnie takie same pyszne. Okej. Jakie przepyszne. Mówiłam. Masz rację. Teraz te gale jakoś trzeba umyć, a ja nie umiem myć, no ja też. Dobra, wsadź tu, tu umyjemy już. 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 I tak to się robi. Widzisz? Tak widzę. No. Nie wiem, wracamy do domu. Albo pójdziemy gdzieś indziej. No nie wiem.
Dobra. A jak stąd idziemy? No właśnie. Wspinaliśmy się teraz tak wysoko, a teraz jak idziemy? Nie, dobra, skoczymy do wody. Skaczemy. Wow! Fajnie się pływało. Tak, dobra. Mamo, mamo, pływaliśmy. I to jest w jeziorze. Co? No tak, bo byliśmy właśnie w tej bazie, a tej bazie Basia była nad jeziorem. Nie wiedzieliśmy, jak wrócić, musieliśmy skoczyć. Nic wam się nie stało? Do szpitala nie trzeba jechać na pewno? Tak, nie, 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 na pewno nie trzeba, na pewno nie. Chodź, idźcie się powycierać szybko. Nie wiadomo, co tam pływało. Albo może jakieś zdychłe ryby. Idźcie szybko się umyć, będziecie śmierdzieć. <gasps> Na serio? Już tam nigdy nie będę skakała. Ja też, szybko. Szybciej no. Fuj, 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 fuj. Nie. Nie. Szybko, chodź. Duże plany. I teraz tego. To koniec na dziś. Tak. Cicho bądź. I powiem jeszcze raz, że bym chciała bardzo dobić no, 300 subów albo 400. Tak to 400. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Bye bye. Bye bye, later.